Cześć. Dobiliście 3 łapki. Ku mojemu zdziwieniu idzie wam to coraz szybciej. Dziękuję wam bardzo. Chciałabym odpowiedzieć na jedno pytanie. Mianowicie, dlaczego usunęłam kanał? Tak, miałam poprzedni kanał. Reszty dowiecie się w dalszych scenach. Windows 98. Gimby nie znają. A co gdybym wam powiedziała, że mam jeszcze ten otóż system? Nie wierzycie? No to się przekonajcie. Jak widzicie, menu wygląda niezbyt zachęcająco, ale jak na tamte czasy nie było wcale źle.
Another day, and I find some peace this time.
Jest nawet Internet Explorer, pradziadek naszego Edge.
And so this time,
Teraz coś specjalnego. Najwyższa jakość w parze z delikatnością i kunsztem wykonania. The Sims 1.
home to, I'm gonna treat you right. I'll do you every night.
Lepsze od The Sims 2, 3 lub 4? Pewnie, że tak. Piękne szczegóły zawarte w każdym detalu wzbogacają kompozycję.
I can't remember what happened in September, when everything is gone, when it's dark and I'm alone. It's been forever since I could have remembered. Where the hell is every pony? I just wanna know the story of what happened right before I became so alone.
Teraz nastąpi szybki rzut okiem na wszystkie programy. Dawno nieodpalany system nie działa tak spektakularnie jak
Come home to. It was Friday night, the moon was bright and the band was tight and I was flying when I met you. You didn't seem to mind spending your time with this crazy guy whose eyes were wide open for you. For a time we had it good, I did the best I could Till I lost you on the way. You stood up for yourself, had to put us on the shelf for another day. And I find some peace this time. I let you know we're gonna grow. I'm gonna show you my heart and soul. This time,
Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Był to taki spontaniczny odcinek. Link do Windowsa macie w opisie.
I wanna be the one you come home to. I'm gonna treat you right, I'll do you every night. My love. I'm feeling small when I make a call full of alcohol, and then there's dead air on the phone with you. With my disguise, I didn't realize when.